To jest kanał PolitykaRP. Jak codziennie mamy dla Was dawkę polskiej polityki. Wicemarszałek polskiego Sejmu Krzysztof Bosak znalazł się na liście wrogów Ukrainy. Ukraińska organizacja Myrotworec, współpracująca ze Służbą Bezpieczeństwa Ukrainy i ukraińskim resortem spraw wewnętrznych, umieściła na swojej liście wrogów Ukrainy wicemarszałka polskiego Sejmu Krzysztofa Bosaka. Jako uzasadnienie podano udział w aktach agresji humanitarnej na Ukrainę w czasie wojny rosyjsko-ukraińskiej, rozpowszechnianie kremlowskich narracji propagandowych, manipulacja informacjami istotnymi publicznie, prawdopodobnie współpraca ze służbami specjalnymi Rosji. Na samym dole tej informacji możemy przeczytać: Centrum Rozjemca zwraca się do organów ścigania o potraktowanie tej publikacji w serwisie jako oświadczenia, że obywatel ten dopuścił się umyślnego działania przeciwko bezpieczeństwu narodowemu Ukrainy, pokojowi, bezpieczeństwu ludzkości i międzynarodowemu porządkowi prawnemu, a także innym przestępstwom. Jak się okazuje, pan marszałek został wrogiem Ukrainy, ponieważ wspierał polskich rolników oraz domagał się zwrotu kosztów, jakie Polska przeznaczyła na zbrojenie oraz pomoc dla Ukrainy. Przypomnijmy, że takie rekompensaty inne państwa otrzymały i próżno szukać na stronie Myrotworec polityków tychże państw. A ty co o tym sądzisz? Daj znać w komentarzu. Subskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych materiałów. Dziękujemy.